Dwa tygodnie temu gruchnęła informacja, że kupujemy pociski Hellfire. Na razie dla naszych A W sto czterdzieści dziewięć, których pierwsze egzemplarze mają trafić do nas już w tym roku. Ale oczywiście nie tylko dla nich, ale również dla naszych przyszłych śmigłowców szturmowych, najprawdopodobniej A H sześćdziesiąt cztery E Apache. Zatem to świetna okazja, aby pogadać o ogniu piekielnym. Czym on tak naprawdę jest? Zapraszam. Hellfire w najnowszej wersji R dwa, zwany również Romeo, ma zasięg co najmniej ośmiu kilometrów, w zależności od platformy, z której jest wystrzeliwany. Waży około pięćdziesiąt kilogramów i może osiągnąć prędkość nawet jeden i trzy dziesiąte Macha, a więc to także pocisk naddźwiękowy. Głowica jest uniwersalnego zastosowania, a naprowadzany jest półaktywnie laserowo. Przebijalność to nawet tysiąc milimetrów R H A. Pocisk Hellfire jest przede wszystkim przeznaczony, i tak był początkowo projektowany, jako pocisk powietrze-ziemia. Zresztą, jak sama nazwa wskazuje, czyli A G M, Air to Ground Missile, czyli pocisk z powietrza do ziemi. Potrzebą stworzenia takiego pocisku było niszczenie wielkich ilości radzieckich pojazdów, których Z S R S posiadała znacznie więcej od Europy Zachodniej. Próbowano więc w ten sposób stworzyć oręż, który byłby w stanie szybko wyeliminować takie zagrożenie. Prace rozpoczęły się już na początku lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku, a pocisk oficjalnie wszedł do służby w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Zatem pierwsza wersja Hellfire zaczęła funkcjonować w siłach zbrojnych U S A no prawie czterdzieści lat temu. Z biegiem czasu pocisk Hellfire zaczęto próbować wykorzystywać do eliminowania coraz to bardziej różnorodnych celów. Oprócz stricte pocisku przeciwpancernego zaczął być używany do niszczenia celów stacjonarnych, tak jak na przykład budynki, umocnienia czy bunkry. Potem zaczęto ją również wykorzystywać przeciwko terrorystom i tu szczególnie zasłużył się dron M Q jeden Predator, który w połączeniu z Hellfire'ami bardzo często działał między innymi w Afganistanie. Jednym z jego największych ofiar ostatnimi czasy to lider Al-Kaidy Ayman az-Zawahiri. Został on zlikwidowany rakietą Hellfire, ale w dość wyjątkowej wersji, a mianowicie R dziewięć X, nazywaną także Ninja. A to z powodu zasady, na jakich działa. Nie ma on bowiem typowej głowicy bojowej, ale tuż przed uderzeniem w cel wysuwa sześć ostrzy, który likwiduje obiekt.
Widzicie teraz, jak to działa na filmiku. Ostrza mają około pięćdziesiąt centymetrów długości. Stworzono taką wersję pocisku Hellfire przede wszystkim z powodu chęci ograniczenia strat pośrednich, to znaczy cywili. Wyobraźcie sobie użycie klasycznego pocisku w jakimś zatłoczonym miejscu. Ilość ofiar, przypadkowych ofiar, będzie wtedy no, dość duża. Na przestrzeni lat pocisk był cały czas rozwijany i pojawiło się kilka jego wersji. Taką według mnie bardzo ważną to wersja L, czyli Longbow, która umożliwiała działanie tego pocisku tak naprawdę na zasadach wystrzel i zapomnij. Ostatnia, najbardziej nowoczesna, aktualna wersja, tak zwana wersja R, zwana również Romeo. Posiada ona uniwersalną głowicę bojową, którą możemy tak naprawdę użyć do każdego rodzaju celu. Pocisk Hellfire pierwszy raz został użyty podczas interwencji U S A w Panamie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli około trzy lata po wprowadzeniu do służby. Następnie Hellfire osiągnął spory sukces podczas operacji Pustynna Burza. Z jakich platform może zostać użyty Hellfire? No, przede wszystkim ze statków powietrznych, bo do tego był projektowany. W przypadku U S A będą to między innymi śmigłowce szturmowe jak Apache czy Viper, który służy piechocie morskiej, ale również bezzałogowce typu M Q dziewięć Reaper, ale także możemy użyć Hellfire'ów z pokładu między innymi Herkulesa. Choć to pocisk głównie powietrze-ziemia, to starano się go zintegrować z innymi platformami. Dla przykładu tutaj widzicie odpalenie Hellfire w wersji L ze statku U S S Montgomery, ale także testowano go między innymi na pojeździe Humvee. No i tyle może mojego wprowadzenia. Teraz co ja myślę o tym zakupie? Po co go w ogóle kupiliśmy? Wiecie, tutaj możemy rozpatrzyć kilka scenariuszy. O jednym już wspominałem podczas wojskowych newsów, a mianowicie o chęci unifikacji ze sprzętem amerykańskim. W przypadku konfliktu będziemy używali sprzętu, który już znamy, a który jest podstawowym orężem dla U S A, przynajmniej na razie. Zatem kwestia dostaw i szybkiego użycia nie będzie problematyczna. Zobaczcie na te mapki. Pierwsza pokazuje, kto używa pocisków Hellfire, a kto Brimstone, o którym za chwilę. Jest różnica? No jest. Zatem kwestia dostaw przy ewentualnym konflikcie też będzie łatwiejsza, bo będziemy mogli je uzyskać z różnych źródeł. Druga kwestia, no to Hellfire jest generalnie tańszą wersją pocisku przeciwpancernego niż Brimstone dwa. Wersja, którą obecnie kupujemy, kosztuje około siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, natomiast Brimstone to koszt około dwieście tysięcy.
Zatem różnica jest dość spora. I oczywiście bez wątpienia cena idzie za jakością, bo Brimstone to technicznie dużo lepszy pocisk od Hellfire, które i w Ameryce są amunicją schodzącą. No ale tutaj taka moja wątpliwość. Popatrzcie, czym obecnie walczą Rosjanie. To nie są super nowoczesne czołgi, ale stare T siedemdziesiąt dwa, T sześćdziesiąt dwa, a nawet teraz prawdopodobnie będą używane T pięćdziesiąt pięć. Tego typu obiekty jesteśmy w stanie wyeliminować jeszcze prostszym pociskiem niż najnowsza wersja Hellfire. Brimstone dwa i tak będziemy używać w naszych niszczycielach czołgów w ramach programu Ottokar Brzoza. Więc Hellfire wydaje się tutaj ciekawym, tańszym uzupełnieniem. Dodatkowo Brimstone dwa nie jest przystosowany do odpalania z Apache. Sami Brytyjczycy z tego zrezygnowali i ograniczają się do Hellfire oraz do pocisków J A G M, czyli ich następców, które będą miały dwa razy większy zasięg, a przede wszystkim inne sposoby naprowadzania na cel, dużo trudniejsze do zagłuszania. I tu ważna uwaga, docelowo ten pocisk także ma trafić do nas. Dlaczego więc Brytyjczycy odpuścili integrację? Mówi się przede wszystkim o kwestiach ekonomicznych. No i dobra, tutaj pytanie do Was. Wyobrażacie sobie, że my sami to ogarniamy? Musielibyśmy sami to opłacić, dodatkowo tracić czas, a śmigłowce A W sto czterdzieści dziewięć zaraz będą dostarczane, a więc chcąc zaoszczędzić również czas, wybrano opcję szybszą i prostszą. Poza tym w obecnych czasach, przy takim natężeniu produkcji amunicji, szybko pocisków J A G M nie dostaniemy. A tu proszę, może gdzieś pod ręką były wolne Hellfire'y i nam go wujek sam postanowił sprzedać. A poza tym nasze Apache też musimy w coś uzbroić. No okej, trochę was podpuściłem i teraz pewnie myślicie, że jestem wielkim zwolennikiem tego zakupu. Ale rozpatrzmy drugi scenariusz. Ten pierwszy to takie bardzo mocne racjonalizowanie decyzji rządzących. Ale całkiem możliwe, że powód zakupów był zupełnie inny. Po prostu trzeba było odtrąbić kolejny sukces, kolejny zakup. Co z tego, że jest mało racjonalny od strony technicznej i technologicznej? Ważne, że jest produkt gotowy, sprawdzony i stosunkowo tani. No bo sto pięćdziesiąt milionów to jest cena maksymalna za cały pakiet. Przy negocjacjach podejrzewam, że zejdzie do około stu dwudziestu milionów. To niespecjalnie duże pieniądze w porównaniu z innymi zakupami. Tak jak już mówiłem w poprzednich materiałach, ja zawsze jestem zwolennikiem rozwiązań bardziej ambitnych. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że wychodzimy przed szereg i to my robimy jako pierwsi integrację Brimstone z Apachem. No ale nie znam dokładnych kosztów tego typu działań. Być może faktycznie jest to nieracjonalne finansowo i trzeba byłoby to odpuścić. Ogólnie co do zakupów, to widać już bardzo niebezpieczny trend. Podczas pierwszych miesięcy konfliktu na Ukrainie można było zrozumieć pośpiech. Tak teraz, według mnie, trzeba zwolnić i opracować jakiś spójny plan. Kupowanie teraz wszystkiego jak leci, z półki, zazwyczaj dość drogo, często bez transferu technologii, jest sporym nadużyciem i niech rządzący dadzą sobie na wstrzymanie.
Skoro wydajemy tak grube pieniądze, to chociaż z korzyścią dla gospodarki. Brimstone ma tą zaletę, że jest chociaż częściowo produkowany w Polsce. No ale jak widać, zwyciężyły inne racje. Podsumowując, Hellfire uważam za zakup do akceptacji, ale głównie jako rozwiązanie tymczasowe. W perspektywie najbliższych lat będzie trzeba najszybciej jak to możliwe przejść na kolejną generację i tu A G M wydaje się naturalnym wyborem. No i tyle, ile dziś dla Was przygotowałem. Dajcie znać, co sądzicie o tych pociskach. No i czy jesteście za, a może przeciw tym zakupom. Zapraszam do subskrybowania kanału i do następnego materiału. Hej!